Będziemy na początek szkicowali wykres funkcji y to się równa jedna druga x. Robimy to w ten sposób. Zobacz, podstawiamy w miejsce x taką liczbę, która będzie nam wygodnie skracała ten ułamek jedna druga. Więc ja sobie początkowo podstawię w miejsce x dwa. jedna druga razy dwa to jest jeden. Mam w tym momencie pierwszy punkt, który mógłbym zaznaczyć w układzie współrzędnych. No i jeszcze w miejsce x wstawię sobie zero. Wygodnie się mnoży przez zero, bo otrzymam wówczas y równy zero. I te dwa punkty zaznaczamy w układzie współrzędnych. Tu jest punkt zero, zero, tutaj mamy punkt o współrzędnych dwa, jeden. Przez te punkty prowadzimy taką prostą. I to jest wykres funkcji y to się równa jedna druga x. Teraz ten wykres będziemy przesuwali o wektor. O wektor o współrzędnych zero, pięć. I zobacz, jeżeli mm, współrzędna y wektora przesunięcia jest równa pięć, to wzór funkcji przyjmie taką postać. Natomiast przesunięcie o wektor mm, polega na tym, że no, jeżeli mamy współrzędną y równą pięć, to każdy punkt, który należy do narysowanego wykresu, należy podnieść o pięć jednostek w górę. Czyli ten punkcik podnosimy tutaj, ten punkcik podnosimy tutaj i przez te dwa punkty prowadzimy wykres funkcji y. I gotowe.